A tak prezentuje się największy z naszych promocyjnych basenów. To jest basen Royal 8,40 na 3,20 na 1,50 m. Basen posiada antypoślizgowe schody oraz półkę między nimi. Można w tej półce zrobić masaż, który idealnie masuje plecy. Basen w podstawowym secie, czyli dysze, skimmer, zestaw filtracyjny i filtr piaskowy. Pompa oraz złoże do filtra kosztuje teraz w promocji 28 900 zł. Oczywiście wszystkie nasze baseny jadą do klienta już ocieplone pianą PUR. Ten jedzie do Szczecina i tutaj klient z dodatków domówił sobie oświetlenie multikolorowe, pompę ciepła, elektrolizer soli i maszynę pływacką, bo jego córka uwielbia pływać. Podobnie jak ta mała tutaj. Maszyna pływacka oraz oświetlenie to dwie rzeczy, których nie domontujecie już po osadzeniu basenu w gruncie, więc warto rozważyć to podczas zamówienia. Całą resztę możecie domówić w późniejszym czasie. A jak klient już zamontuje basen, to jedziemy do niego z takim oto zadaszeniem, które świetnie utrzymuje czystość oraz temperaturę wody. Szukasz basenu? Zastanawiasz się, czy jeszcze warto? Oczywiście, że warto, bo to przecież nie ostatnie wakacje, a w przyszłym roku będziesz już miał wszystko gotowe. Jeśli się wahasz i chcesz sprawdzić, czy taki basen jest dla Ciebie, mamy u siebie taki zalany wodą. Można przyjechać, skorzystać.
Dziewczyny, jest przyjemnie?
Dzwoń, pisz 661 333 222. Na razie.